Wywydajcie się! Zacznijmy jednak od początku, ale od samego początku. Musieliśmy wstać z samego rana. Maja, wstawaj. Maja, wstawaj. Idziemy na wyprawę. Maja. Maja, wstawaj na wyprawę. Idziemy. Chodź na spacer. Majka. Majka nie wstaje. Majka jeszcze śpi. Musieliśmy stać samego rana, aby dojechać na imprezę organizowaną przez bristolską grupę Morsów w Bridport. o Ja chyba plezę do tego morza. Gdzie? Do tego morza tam? Chcesz wleźć? Ja myślę, że morze wlezie we mnie, nie? To... nie. O, jakie jebitne fale! No fale... jakie? Fale są Nie no, spoko, spoko, zauważyłem. Pewno nie widziałam takich fal. Pełnić tutaj energię, bo się na nie było słabe. E, tu mamy jajko, mamy boczek, jest serek, kanapeczki i tam się szykuje jeszcze e, małe, co nieco e, na rozgrzanie. A widoczki, jakie tutaj są? Widoczki są przednie, proszę Państwa. Samochód teraz nam tu troszkę zasłonił, ale nie szkodzi i tak widać. A fale dają dzisiaj czadu. Nawet Maja podziwia, proszę bardzo. Także zaraz zruszamy na forsowanie i do sauny zobaczymy, jak to dzisiaj ta przygoda wyjdzie. Nam. Pora jest ściągnąć kurtki i zacząć rozgrzewki. Także do dzieła na razie.

Jaka fala! Aż nie przesuwa pod nogami! No chodźcie, chodźcie! Ten ciągnie w jedno mi, ciągnie z powrotem! Dzieci nie próbujcie tego w domu robić!

Teraz dopiero zaczyna być chłodzimno. Czas na saunę teraz, słuchajcie. O, teraz będzie para tutaj, patrz, tutaj, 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 tutaj. Jest dobrze. Ale opowiemy chyba za chwileczkę. Sobie. Dobra, to we see you w five minutes. Pogadamy za 5 minut. Paara. Bo jest fajnie. Trzeba się schłodzić po saunie. No, no pozytywnie. I teraz byłeś w saunie, tak? No jak najbardziej, byłem w saunie, jest gorąco, już widzisz, teraz zaraz do, sportem do wody. Z do wody, tak? No trzeba. Czyli tak na zmianę, tak? Bo już byłeś w wodzie. No już byłem, także to mój pierwszy raz jest. Od A razu dzięki to komu powiedz No szczerze. właśnie, dzięki Kasi. Wszystko musi być to po kasiowemu. Dobrze, lecimy do wody. Słuchajcie, rewelacja, naprawdę, sauna w połączeniu z mega zimną wodą, to jest to, co, co chyba morscy powinny częściej praktykować. Na pewno my w Bristolu Pierwszy raz, ale na pewno nie ostatni, że tak powiem. No słuchajcie, no, okoliczności przyrody są wspaniałe. Ogromne fale, które po prostu tak zmielą, mielą ludzi i to jest naprawdę coś, no starczy popatrzeć, no fale są chyba do trzeciego piętra. Ale fajnie. Pogoda dopisała. Pada tak tylko trochę, więc nie jest tak źle, można powiedzieć, że mamy wszystko, czego, czego byśmy sobie tylko mogli życzyć. Jesteśmy tu. The Ice Team Bristol. Saunujemy, morsujemy i tak na zmianę. Zmieniamy się, wchodzimy, jedni wchodzą do wody, inni wchodzą do sauny. Także drugi skok lecimy? Tak jest, No to dobra, także powtóroczka. Jak to właśnie jest? Sauna. Trochę się rozgrzać, wypocić i do wody. No niektórzy lubią, wiecie, to Siedzieć sobie na kanapie, a my to sobie latamy. No fale, to są niesamowite, powiem wam szczerze. Mega! Dajmy pionę stary. Trzeba być twardym niemieckim. Fale, tak, fale, no, to jest coś niesamowitego. Trzeba wziąć i wbić się w tą falę to jest... Nie trzeba się zmierzyć w tym <laughs> I tak jest fajnie Niektórzy wolą unikać tych Ja drugi sezon Ja trzeci sezon Jest super Jest super. Ci co mieli być, a ich nie ma, żałujcie Bo naprawdę To chyba będzie wyjazd sezonu, że tak powiem Bo naprawdę jest rewelacja no. <laughs> I woda jest zimna Woda jest zimna, naprawdę Więc to też cieszy Ile stopni? Oj, nie wiem, nie wiem, no ale myślę, że poniżej pięciu na pewno. Pogoda też dopisuje, no ale jestem jeszcze rozgrzany, więc jakby jest to bardziej akceptowalne. Ludzie tu chodzą wszyscy, prawda, w czapkach, po jak w zimie, no bo w sumie jest zima, a my tutaj biegamy na półnago. No wariatów trzeba. Wariaci trzymamy się razem. Także jak ktoś jest jeszcze wariatem, to zapraszamy do nas. Czuję, że może się to spodobać, można się w tym zakochać. Tego <grym> się zaczęło. Od wejścia do zimnej wody. Żeby spróbować czy to jest naprawdę takie straszne jak się ludziom wydaje. Jak jest? Dokładnie, impuls. Nie jest takie straszne. Jest, jest super! A dzisiaj nie jest straszne? Nie, ani trochę. Jak, jak na zimowe warunki to ta woda jest dość ciepła. Pewnie z 7 stopni. A jaki dzisiaj mamy dzień? Dzisiaj? Dzień Sauny i super. morsowania. Dokładnie. Jak jest? Super. A teraz poczekalnia. Z... <noise> w poczekalni. Także, co pan tutaj Także robi? co, co? Czeka czekamy na swoją kolej po morsowaniu. Słuchajcie, jest korek, jest tyle ludzi chętnych. Nie wiem czy ja będę w stanie, bo ja teraz drugi raz wchodzę do wody. Ale byłam w saunie, w saunie byłam petarda. O Jezu Maciek z tą kamerą. Nie nie śmiela to! Maczku, do wody! Do wody, glony. Ojej, tu jaka fala. Naszek jest szalony chłop, blast, w prostą falę, a to co idzie to ja uciekam. stary! Trzeba być tworzym niemieckim A zimniejsza mega, nie? Tak, Teraz zimniejsza po tym Jest dużo zimniejsza tak. połowa Całnie Idziemy z powrotem zagrać tyłeczki Dobra, Ale będziemy by mieli wieczór Tak, to tego tak? Tutaj mamy Oczywiście ze skroju wliczki, będzie patrzeć, co się dzieje tutaj. Patrzę, koło no, Jak na mikrofon, bliżej tutaj? Jak, no nie, więcej, opowiadaj, jak się czujesz. Zajęliście, zimno. Zimnie troszeczkę jest teraz. Tu podeszli na chwileczkę, się zagrzać i co? I. o kiełbacha. I grzane winko. A, Dobra, także i się troszeczkę będziemy opowiadać właściwie. Tak jest. Jest moc! O. Moc, energia, go. Mamy taką saunę właśnie. Tu jest van. Tu jest sauna. Tu jest morze, słońce. Jak ktoś się zastanawia, jak zacząć morsować, no to od czego powinien zacząć? E, w sumie bardzo dobry pomysł to jest znaleźć grupa ludzi, którzy już to robią. E, iść z nimi na jakiś event tak jak my mamy tutaj, teraz e, i po prostu jedyne co trzeba to kąpielówki, ręcznik i zimna woda i to wszystko. Przebrać się, wejść do wody, tyle. Cała filozofia. Jak się przygotować wcześniej? E, dobrze jest wiedzieć, e, że jak się to robi pierwszy raz, e, to żeby nie przesadzać, nie? żeby wejść na dwie minuty to w zupełności wystarczy. Poznać swoje ciało, poznać reakcję swojego organizmu na zimną woda. następnym razem można wejść na dłużej, spróbować spróbować może 5 minut, może, może 7, ile, ile każdemu pasuje, ale po prostu zrobić ten krok, nie zastanawiać się, wejść, zanurzyć się aż po szyja od razu. Hej, to my morscy z Bristolu! Wszystkich serdecznie zapraszamy do dołączenia do naszej grupy, która się nazywa The Ice Team Bristol, tak jak i nazwa naszej drużyny. Jak nazwa naszej drużyny? Bawimy się świetnie, organizujemy eventy, spotkania, biesiady, ogniska, kiełbaski, kociołki. Co jeszcze? Przede wszystkim morsujemy, bo o to w tym wszystkim chodzi, żeby po prostu poczuć się wolnym, poczuć się trochę. Zmarzniętym, że tak powiem, ale to tylko tak na chwilę, bo tak w rzeczywistości nie na tym to polega. Generalnie zapraszamy wszystkich serdecznie do udziałów cotygodniowych, w zasadzie można nawet powiedzieć codziennych morsowaniach. Nie ma. Cawa pora. Rano wieczorem w nocy morsujemy. Kiedy tylko jest okazja, spotykamy się w zimnej wodzie. Dzisiaj mamy saunę i zimną wodę na przemian. Najgorszą rzeczą, którą można zrobić, to Siedzieć w wodzie za długo jak się nie zna swojego organizmu. E, to nie są wyścigi, to nie są zawody, e, to robi się dla zdrowia. Jest e, ogólnie zalecenie takie, żeby e, jak się idzie do morsowania, nie robić intensywnych ćwiczeń wcześniej. E, rozgrzewka tak, ale e, delikatna, nie taka, żeby się spocić, tylko troszeczkę się rozgrzać, to jest OK. E, wiele osób chodzi bez rozgrzewki. To jest nawet bardziej wskazane, żeby wchodzić bez rozgrzewki. Ogólnie zapraszamy każdego. Młodego, starego, yy, schorowanego. Yy, każdego do Ice Team Bristol. Szczególnie młodzież. Wyjdźcie z domu, wyłączcie telewizor, wyłączcie gry komputerowe. Tam nie ma życia. Życie jest w Clifton na morsowisku. <gry> A stamtąd bristolskie morse wróciły do Bristolu, a my pojechaliśmy kawałeczek dalej do West Bay i dalej do pół. Te by się przydały jak na skuterze wołowym To ma na sesję zdjęciową tutaj Z czasem macie pociąg do jedzenia Więc, <grywka> więc tutaj można tak zjeść pociąg tutaj. A więc zaparkowaliśmy tutaj, zobaczcie, przy palmie, więc w jakim jesteśmy kraju, w jakim jesteśmy miejscu? Oczywiście, że w Wielkiej Brytanii, słuchajcie. I zobaczcie, tutaj mamy piękny tutaj już widoczek, rozwalę Wam umysł, bo tutaj mamy fajny widoczek, ale chodźcie tutaj. Idziemy tutaj na drugą stronę, tutaj mamy więcej takich palemek i tu mamy przejście. I słuchajcie, tutaj mamy morze. Mam nadzieję, że podobał Ci się ten odcinek. Dużo było morsowania, trochę jeszcze zwiedzania innych miejsc. I jeżeli podoba Ci się taki kontent, to daj komentarz jakiś. A jak Ci się nie podoba, to też daj komentarz. Do zobaczenia za tydzień. I jak Ci się spodoba, to rozgoś się tutaj na tym kanale, zobacz inne filmy.